Pierwszy list świętego Pawła do Koryntian, rozdział 12, od wiersza 4 do 7 i od 12 do 14. A różne są dary łaski, lecz duch ten sam. I różne są posługi, lecz Pan ten sam. I różne są sposoby działania, lecz ten sam Bóg, który sprawia wszystko we wszystkich. A w każdym różnie przejawia się duch ku wspólnemu pożytkowi. Albowiem jak ciało jest jedno, a członków ma wiele, ale wszystkie członki ciała, chociaż ich jest wiele, tworzą jedno ciało, tak i Chrystus. Bo też w jednym duchu wszyscy zostaliśmy ochrzczeni w jedno ciało, czy to Żydzi, czy Grecy, czy to niewolnicy, czy wolni, i wszyscy zostaliśmy napojeni jednym duchem, albowiem i ciało nie jest jednym członkiem, ale wieloma. Jest to tekst, który bardzo wyraźnie pokazuje nam to, że jesteśmy w jedności pomimo naszej różnorodności. Bo jedność to nie jest jednolitość. To nie jest świadectwo tego, znak tego, że wszystko tak samo wygląda, wszystko tak samo funkcjonuje. Jedność to jest właśnie różnorodność w Bożej harmonii. Różnorodność w Bożej harmonii. Jak w tym tekście przeczytanym tyle razy występuje słowo różne. Różne są dary, różne są posługi, różne sposoby działania i ciągle jest to połączone z prawdą, że jeden jest Bóg, jeden Duch, jeden Pan, jedno jest ciało, jeden Chrystus. A więc to słowo pokazuje nam to, że akurat pomimo naszych różnic zdań, różnego rodzaju myślenia, funkcjonowania możemy tworzyć jedność. To jest cud. Kiedy Bóg nas łączy w swojej miłości, możemy być w jedności. Różnorodność jest piękna. Gdy nawet popatrzymy na przyrodę. Właśnie ta różnorodność barw, kolorów, roślin, drzew, zwierząt, to wszystko sprawia, że gdy jest to w harmonii, w Bożej harmonii, w Bożym porządku, wtedy jest to piękne. Gdyby cała przyroda była jednym drzewem, albo takie same drzewa by tylko były i nic innego, gdzie byłoby piękno? A tak właśnie ta różnorodność, gdy jest w harmonii, w miłości, w jedności, jest piękna. Małżeństwo.
Przecież mąż i żona są tak odmienni, tak różni, jeśli chodzi o budowę ciała, jeśli chodzi o mentalność, jeśli chodzi o umiejętności, możliwości i tak dalej. Całkowicie różni jesteśmy, a pomimo tego w małżeństwie tworzymy takie zespolenie, taką łączność, taką miłość, takie piękno. Jesteśmy jedno. I właśnie to jest cała Boża strategia, również dla naszych relacji jako wierzących, że możemy być przy różnicy, jakie akurat nas cechują, możemy być jedno. Duch Święty też ma różne dary, którymi nas obdarowuje, a pomimo tego wszystko to łączy się w jedną całość. Mianowicie w to, by Bóg był uwielbiony, by Kościół był zbudowany. Piękny obraz naszego organizmu, ciała naszego. Przecież nie może ręka powiedzieć nodze, że nie potrzebuję ciebie, bo nie funkcjonujesz tak, jak ja uważam, jak ja myślę, jak ja funkcjonuję i odwrotnie. I każdy element naszego ciała jest tak różny, ale tworzymy całość, tworzymy jedno ciało. Kiedy Bóg stworzył Adama, powiedział, to jest dobre. Kiedy stworzył Adama i Ewę, to jest bardzo dobre. Ta łączność, ta różnica jest bardzo dobra. Różnice nasze są bardzo dobre, kiedy połączeni jesteśmy w Bożej miłości i w Bożym porządku. A więc chcę dzisiaj nas przez tą inspirację zachęcić do tego, żebyśmy uznawali pewne różnice. Również w zborach, w nabożeństwach. Różny jest charakter nabożeństw, różne są charaktery zborów, ale tworzymy jeden Kościół, globalny Kościół Jezusa Chrystusa. Kiedy Chrystus jest wywyższony, kiedy On jest oczywiście w centrum. A więc różnice zdań nie muszą nas oddzielać od siebie, nie muszą nas oddalać od siebie, ale mogą nas łączyć, kiedy wszystko dzieje się w Bożej miłości i według Bożego prawa. Niech to słowo dzisiaj będzie dla nas taką też wolnością dla naszej duszy, żebyśmy nie forsowali za wszelką cenę swojego zdania, bo tak musi być, jak ja uważam. Bo ja jestem ręka i uważam, że noga tak samo może czy powinna funkcjonować. To byłoby bez sensu, to byłoby wbrew porządkowi Boga, Stwórcy. Miejmy uznanie jeden względem drugiego. Miejmy szacunek jeden względem drugiego. Przy całej tej różnicy zdań niech będzie różnorodność, ale niech będzie w Bożej harmonii. Nie chcę, żeby była jednolitość w moim małżeństwie, w moim zborze, w relacjach z innymi ludźmi. Nie chcę, żeby była jednolitość, bo to nie jest Boży punkt widzenia, to nie jest Boże spojrzenie i Boży plan dla nas. Chcę, żeby była różnorodność, ale w Bożym porządku i w Bożej harmonii. Niech Bóg nam w tym dopomoże. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za to, że Ty sam pokazałeś nam, jak miłować, jak uznawać innych, jak nazywać zło złem, dobro dobrem. Panie, chcemy iść Twoją drogą i chcemy zachować jedność, do której Ty nas powołałeś. Amen.